Dzień dobry, Ivo Vuco z tej strony. Wraz z Bielańskim Ośrodkiem Kultury oraz warszawską dzielnicą Bielany postanowiliśmy nakręcić serię tych pięciu filmów, być może więcej, na razie pięć, to jest czwarty odcinek filmów o książkach. Dla ludzi, którzy muszą zostać w domu, chcą zostać w domu, może nie są jeszcze gotowi albo czują, że nie powinni jeszcze wychodzić. Dla ludzi, którzy są w domu podczas kwarantanny i dla tych, którzy po prostu chcą dowiedzieć się czegoś o książkach. Dzisiejszy odcinek, czwarty, jak już wspomniałem, będzie o literaturze klasycznej. I tutaj od razu powiem, że jeśli czytacie książki na e-booku, czyli ta wersja elektroniczna, a chcielibyście ściągnąć sobie klasykę literatury polskiej, jak dajmy na to Mickiewicz, Sienkiewicz czy Prus, to możecie to zrobić za darmo, nie musicie za to płacić, dlatego że według prawa obowiązującego w Polsce dobro kulturowe w naszym kraju jest dostępne dla każdego za darmo. Więc jeśli wpiszecie na Google Books czy Google Książki tytuły tych autorów, których wymieniłem, możecie je ściągnąć sobie za darmo na zawsze. Nawet w Bibliotece Narodowej jest taka opcja, że sobie wchodzicie, ściągacie te książki, nie wypożyczacie je, tylko ściągacie je sobie za darmochę, bo jest to dobro narodowe, kulturowe dobro narodowe, które powinno być udzielane wszystkim obywatelom tego kraju za darmo. Ale mówiąc o polskich książkach, chciałbym Wam tutaj pokazać kilka. Nie mamy zbyt wiele czasu, ale może uda się jakoś to zgrabnie ogarnąć. Pamiętnik warszawskiego taksówkarza. To jest książka, która nigdy nie była wznowiona. Książka z 78 roku, wydana przez Ludową Spółdzielnię Wydawniczą. Wydawnictwo, które już nie istnieje. Nie wiem, czy ktoś przejął, czy oni zmienili nazwę, czy w ogóle przestali istnieć, tak czy owak. Ta książka nigdy nie została wznowiona. Ciężko ją dostać, aczkolwiek wiem, że na Allegro były jeszcze pojedyncze tomy i to w dosyć niskiej cenie. Ale jeśli sobie wpiszecie tytuł tej książki, czy jakiejkolwiek książki na stronie lubimyczytać.pl, to tam pod tytułem i opisem jest zawsze taka tabela, gdzie i za ile można jeszcze tę książkę dostać. To jest bardzo fajna rzecz dla ludzi, którzy szukają konkretnych tytułów, wiedzą, czego chcą, tylko nie wiedzą, gdzie je znaleźć. I za ile oczywiście. Książka Pamiętnik warszawskiego taksówkarza Mariana Sękowskiego. To jest książka o taksówkarzu przedwojennym, tuż przed wybuchem II wojny światowej, który opisuje codzienne życie w bardzo bystry, ciekawy sposób opisuje to, co działo się w Warszawie, no, bądź co bądź metropolii ówczesnej, jednej z ważniejszych metropolii ówczesnej Europy. Opisuje zdarzenia ludzi, tubylców warszawskich, ale też przyjezdnych z Polski, z zagranicy, biznesmenów, turystów. Bardzo fajna książka, polecam. Drugą taką książką, która została wydana chyba w połowie lat 80., potem wznowiona na początku lat 90., a teraz o niej zapomniano, to jest Król Szulerów Jana Głuchowskiego, która moim zdaniem jest najlepszą polską książką w ogóle w historii, jeśli chodzi o polską literaturę. Ja miałem możliwość spotkania się z panem Janem Głuchowskim, porozmawiania z nim, bardzo fajny człowiek. Nie jest to zawodowy pisarz, jest wykładowcą na uczelni, jednej z uczelni warszawskich, ale ta książka to jest jakby powrót głównego bohatera na karty historii, bo to jest historia prawdziwa o Ignacym Chodźkiewiczu, arcy szulerze karcianym i nie tylko, hazardziście, który dorobił się na tym stopnia generalskiego bodajże. Absolutny fenomen wydawniczy, jeśli chodzi o tamtą książkę. No niestety też ciężko ją znaleźć. Ciężko znaleźć ją w dobrym stanie. Wtedy te książki były wydawane no, w słabych formatach i były klejone, nie były szyte, przynajmniej większość. Ja oczywiście wolę książki szyte, bo one są trwalsze, z twardymi okładkami, ale w PRL-u jednak wszystko się robiło po taniości, więc te książki się no, poniekąd rozpadają w ręku. No, ta jeszcze się jako tako trzyma. Król Szulerów, którą ja posiadam, również jest w dobrym stanie i wiem, że na Allegro również pojedyncze egzemplarze można Króla Szulerów dostać. Polecam absolutnie każdemu, klasyk literatury. Jeśli chodzi jeszcze o polską literaturę, to chciałbym nadmienić, chciałbym powiedzieć kilka słów o Sergiuszu Piaseckim. Sergiusz Piasecki to taki człowiek, który żył sobie przed wojną, w czasie wojny, po wojnie uciekł do Anglii, dlatego że był no, taką drzazgą w tyłku PRL-owskich włodarzy tego kraju. Pisał rzeczy, które nie były po ich myśli. Naśmiewał się trochę z PRL-u, z ludzi, którzy nim władali, ale jest to książka bardziej o złodziejach, o przemytnikach, zresztą wszystkie jego książki, chociaż są też Jedna książka o Lucyferze, Tabletka dla Lucyfera bodajże, czy jakoś tak to się nazywało. Jedna z jego książek to jest taka satyra, bardzo zbliżona do rosyjskiej literatury formą, ale Sergiusz Piasecki słynął raczej z tego, że pisał o przemytnikach, o złodziejach. Naprawdę, naprawdę warto zapoznać się z literaturą tego autora. Wydawał swoje książki w Anglii w języku polskim. One robiły furorę wśród emigrantów, emigracji polskiej. I nie tylko tam, bo też i w Stanach, i w Szwecji, i w Niemczech. Ale w Polsce zostały wydane w 2002 roku przez wydawnictwo LTV. Nie było jakiejś ogromnej promocji związanej z tymi książkami, choć te książki naprawdę były fenomenem, kiedy ukazywały się po raz pierwszy. Ciągle są do dostania, jest ich bardzo dużo na rynku. To jest akurat Bogom Nocy Równi, to jest o przemytnikach i Nikt nie da nam zbawienia, czyli książka o złodziejach. Taka trochę romantyczna, melodramatyczna komedia. Bardzo, bardzo polecam. I oczywiście Jerzy Kosiński. Jeśli chodzi o klasykę literatury polską, Jerzy Kosiński, Malowany ptak. Facet, który wyjechał do Stanów Zjednoczonych. Tam zrobił karierę pisarza, bo w Polsce mu się nie udawało. Amerykanie byli zachwyceni jego kunsztem pisarskim i trzeba tu powiedzieć, że jest to autor bardzo kontrowersyjny. Jego książki są bardzo kontrowersyjne. Malowany ptak często jest wznawiany w wydawnictwie Albatros, chociaż wydawnictwo Albatros raczej nie wydaje polskich autorów, ma może dwóch, trzech. Jednym z nich jest właśnie Jerzy Kosiński, którego książki są tam wydawane. Bardzo, bardzo dobrze wydawane, bardzo, bardzo mocne książki, szyte w twardych okładkach, na dobrym papierze. Super, polecam. Chciałbym powiedzieć też o Grzesiuku, bo rozmawialiśmy któregoś razu, przynajmniej ja <laughs> mówiłem Wam o Grzesiuku, że Grzesiuk został wznowiony pod koniec 2019 roku przez wydawnictwo Pruszyński i Spółka. Ci, którzy wiedzą, znają literaturę Grzesiuka, napisał tylko 3 książki autobiograficzne, czyli Boso ale w Ostrogach, 5 lat kacetu i Na marginesie życia, ale w tej wznowionej wersji to już nie jest trylogia, wyszła czwarta część. Po raz pierwszy w ogóle w historii Grzesiuka wyszła czwarta część Klawojadziem. I to jest książka, która zawiera nieznane opowiadania i felietony Grzesiuka.
Bardzo ciekawy materiał, muszę powiedzieć. Do tej pory nigdy, nigdy nie wydawana. Ja znam niektóre opowiadania gdzieś tam z przekładów w gazetach czy z internetu, one były też niepełne. Felietony można było znaleźć nie wiem gdzie, gdzieś tam można było znaleźć. Tak czy owak, bardzo fajnie, że wydawnictwo Pruszyński zdecydowało się, aby wydać tę czwartą część. Z trylogii zrobiły się 4 książki i to jest na plus, jeśli chodzi o Grzesiuka, bo Grzesiuka zawsze fajnie się czyta. Jeśli chodzi o polską literaturę klasyczną, no to czy to jest no poniekąd jest to klasyka. Dymy nad Birkenau Seweryny Szmaglewskiej. No książka chyba najważniejsza, jeśli chodzi o obozy koncentracyjne, bo wydana została w 1947 roku, więc 2 lata po zakończeniu wojny. Ona była najbardziej, w cudzysłowie mówiąc, świeża, jeśli chodzi o temat, którego dotyka. Dzisiaj te książki, które są pisane, one nie mają tych emocji z pierwszej ręki, a nawet jeśli są z pierwszej ręki, no to wiadomo, to są już ludzie bardzo starzy, którzy część rzeczy przeinaczają, a może zapominają, a może miesza im się pewne opowieści innych ludzi ze swoimi. No, ja wiem, jak moja babcia też mówiła rzeczy, dziadek twierdził, że no niestety jej się to nie przydarzyło, to ktoś jej to opowiedział, ale gdzieś ona to przyjęła jako swoje. No, taka demencja starcza. A tutaj mamy, no, młoda kobieta, Seweryna Szmaglewska była bardzo młodą kobietą, kiedy pisała tę książkę, Dymy nad Birkenau. W przyszłym miesiącu chyba wychodzi druga część tej książki. Tak to wygląda, Pruszyński i spółka. Ja uważam, że to jest klasyk i te wszystkie książki o obozach koncentracyjnych nijak się mają do tej właśnie książki. To jeśli chodzi o ten temat, to jest najlepsza książka i fajnie, że została na nowo wydana. Z polskich książek, czy ja coś mam jeszcze z polskich książek? Chyba nie mam na razie nic z polskich książek, ale warto sięgać po te polskie wznowienia, bo one są naprawdę fajnie wydawane. Ostatnio wydawcy jednak biją się o czytelnika. Tak samo zresztą jak Państwowy Instytut Wydawniczy po raz enty wydaje serię książek Michaiła Bułhakowa. Ja tutaj mam tom czwarty tej serii, czyli Mistrz i Małgorzata. Jest to moim zdaniem najlepsze wydanie, ale wiem, że ludziom często się nie podoba, dlatego że to jest, no, format tej książki jest jaki jest, jest dosyć małą książką, więc te literki są małe. Starszym ludziom czy ludziom z wadą wzroku jednak to nie pomaga.
Więc można sięgnąć po inne wydanie, dlatego że Bułhakowa wydają prawie wszyscy, więc wpisując sobie w internecie Mistrz i Małgorzata, tych wydań nowych, starych jest całe mnóstwo i można sobie przebierać, ale warto Mistrza Małgorzatę przeczytać. Wydawnictwo Dolnośląskie ma taką, jego domeną jest Agatha Christie. Tutaj mam takie ciekawe wydania, bardzo ładne, które po raz już kolejny Agatha Christie została przez nich wydana, ale tym razem nie jest to pełna seria, a seria o detektywie Poirot. Więc na razie wyszły tylko 3 części. Myślę, że wyjdą jeszcze 4, 5, jakoś tak tam się to dzieje z tym Poirot. I warto to też u siebie mieć, choć ludzie narzekają, że nie chcą Poirot, chcą całą Agatę Christie. No ja uważam, że to też jest świetne wydanie. I teraz wydawnictwo Zysk i Spółka sięga nieco w innym kierunku, jeśli chodzi o klasykę, bo po klasykę amerykańską. Więc w związku z nową wersją filmu Niewidzialny Człowiek wyszła taka oto książka. Niewidzialny Człowiek Herberta George'a Welsha o zgubnych skutkach niebezpiecznych naukowych eksperymentów. Książka bardzo stara, ale bardzo kultowa w Stanach, w ogóle w językach, w krajach anglojęzycznych bardzo popularna. To jest nowe wydanie, bardzo fajne. I czyż nie dobija się koni Horacego McCoya. To jest też kultowa książka o tańcach, o tańczeniu, o kulturze tańca w latach 50. czy 60. Ja tę książkę uwielbiam. Uważam, że jest świetnie napisana. Książka może bardziej dla młodzieży, ale wiem, że starsi ludzie też po nią sięgają. Coś mi się tutaj wzruszyło. Jeśli chodzi też o amerykańskie, a no właśnie, bo ja mówiłem, pytałem, czy mam jeszcze jakieś polskie kultowe książki i zacząłem też, przeszedłem do amerykańskich. A tu jest taki łącznik, bo J.D. Salinger, czyli Buszujący w zbożu kultowy, został wydany ponownie. On często jest wydawany w Polsce, zresztą w ogóle na całym świecie. Jeden chyba z najlepiej sprzedających się pisarzy do tej pory. Buszujący w zbożu, 9 opowiadań, Frank i Zoe, Wyżej podnieście strop cieśle i Seymour. To są 4 książki, wydawnictwo Albatros. I to jest kultowa książka amerykańska, która też jest lekturą bodajże w Australii i w niektórych państwach afrykańskich, anglojęzycznych.
Ale to jest Polak z Bydgoszczy, taki pan. J.D. Salinger, żydowskiego pochodzenia, Polak żydowskiego pochodzenia, który wyjechał do Stanów i tam robił karierę pisarza. Także to jest akurat ta nowa wersja. One zawsze wyglądają tak samo, te okładki, prawie zawsze tak samo, dlatego że autor w swoim testamencie zapisał dokładne wytyczne, jak te książki mają wyglądać i niestety nikt nie może tego zmienić. Wydawnictwo WAB, proszę bardzo, Balzaca, wznowienie kultowych powieści, Nowy Kanon, tak się nazywa seria i tu między innymi jest właśnie Balzac, czy Grossman, Colette, Ellen Chang, więc to są mniej znane może niż Honoré de Balzac, ale warto też po nie sięgać, tym bardziej, że są z posłowiem znanych polskich pisarzy, jak choćby ta jest z posłowiem Jacka Dechnala. Vesper wydaje Edgara Allana Poe, wznowił Edgara Allana Poe. Trochę mroczna powieść, no są bardziej opowiadania, takie groteskowo-makabryczne. Edgara Allana Poe nie trzeba nikomu przedstawiać. Wydaje się w Polsce również bardziej ambitne książki, jak choćby Książę Machiavellego. Czytałem ją, nie wiem, 3-4 razy. Pewnie jeszcze do niej nieraz wrócę. To jest najlepsze wydanie, jakie miałem. A miałem ich już kilka. I chciałbym jeszcze pokazać Wam coś od wydawnictwa Albatros, co jest fantastyczne. Może nie jest to aż taki klasyk jak, dajmy na to, Kosiński czy Bułhakow, no ale jednak Mario Puzo to jest gość. To jest taka wielka księga, tu jest cały Ojciec Chrzestny, wszystkie części w takim wielkim tomiszczu. Wydane, jak już mówiłem, wydawnictwo Albatros ze wstępem reżysera filmu Francisa Forda Coppoli. Także no to jest kawał knigi i ja mam tutaj oddzielne części, ale wróciłem do tej, jak ją dostałem, to zacząłem czytać jeszcze raz w tej wielkiej księdze. Na zewnątrz jej nie zabieram, raczej czytam w domu, bo to waży ze 2-3 kilo. Jeśli chodzi o dzieciaki, książki z literatury dziecięcej są bardzo często wznawiane, jeśli chodzi o klasyki. Gdzieś tutaj miałem Dzieci z Bullerbyn, nie wiem gdzie mam, bo mam ich dużo, tych książek i niektórych się nie odnajduję, ale Kubuś Puchatek i Chatka Puchatka pana Milne z oryginalnymi ilustracjami Sheparda została wznowiona przez naszą księgarnię. Proszę bardzo, tak to wygląda. To są te dwie kultowe części wydane ponownie.
Tak to wygląda. Bardzo ładna książka. Kubuś Puchatek był wydawany setki, jak nie tysiące razy w Polsce i nasza księgarnia wraca do tych książek przynajmniej raz na 2, na 3 lata. Ale za każdym razem jest to zupełnie inne wydanie w innej szacie graficznej i tu chyba po raz pierwszy zostało wydane dwie części w jednej dużej, fajnej księdze, więc akurat to jest najlepsza wersja, jaką ja miałem. Jeśli chodzi o dziecięcą literaturę, warto też sięgnąć do wydawnictwa Wilga. Bardziej młodzieżowa Ania z Zielonego Wzgórza wznawiana. To jest taka seria wznowień, o której już kiedyś mówiłem w kontekście książek dla dzieci i młodzieży. Przygody Tomka Sawyera, Doktor Dolittle i Dziadek do Orzechów. To jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo ta seria liczy naprawdę dużo tomów i to tych najbardziej kultowych książek w historii. Co my tu mamy jeszcze? Vonnegut. Trzeba czytać Vonneguta. Zysk i spółka na nowo. Vonnegut został wydany na nowo. Matka Noc, Recydywista, Syreny z Tytana, która uchodzi za kultową powieść science fiction. Kocia Kołyska, uznawana za najlepszą książkę Vonneguta, chociaż ja osobiście polecam te dwie. Rzeźnia numer 5, kultowa powieść, i Śniadanie Mistrzów. Obie te książki zostały sfilmowane. Nie były to dobre adaptacje filmowe, aczkolwiek Vonnegut uchodzi w Stanach za takiego, no, chyba jednego z najbardziej kultowych powieściopisarzy. Wydawnictwo MG to jest wydawnictwo, które najczęściej wznawia klasykę literatury, choćby Balzac, tutaj mam Jaszczura. I to są bardzo dobrze wydane książki, to nie jest liche wydanie. Siostry Bronte, z czego jestem bardzo dumny, że udało mi się je dostać. Siostry Bronte to oczywiście Emily, która jest autorką Wichrowych Wzgórz. Bardzo ładne wydania. Anna Bronte, lokatorka Wildfell Hall. Te książki są w takiej ni to miękka, ni to twarda oprawa, ale są wydane bardzo ładnie. I Charlotte Bronte, czyli Shirley. Tych książek też jest więcej. Cała seria sióstr Bronte została wydana przez wydawnictwo MG. No i na przykład Wspaniałość Ambersonów. Nie wiem, czy ktokolwiek kojarzy jeszcze tę powieść. To jest powieść, która otrzymała Pulitzera, bo Pulitzer to nie tylko dziennikarstwo, ale też powieści beletrystyczne. To jest taka saga rodzinna, coś jak pamiętamy Dynastię na przykład, czy nie wiem, były tam jeszcze Dallas, chyba był taki serial, to jest coś w ten deseń. Chyba nawet Dynastia była wzorowana na wspaniałości Ambersonów. Polecam tę książkę absolutnie, bo jest bardzo ciekawa, chociaż ma już, boż, chyba z 80 lat, 70 lat, nie pamiętam, ale jest bardzo stara. Wydawnictwo MG wydaje też Dostojewskiego w nowej szacie graficznej. Nie są to może okładki super fajne, ale wydanie przynajmniej porządne. Dostojewski też płynie pełnym rynsztunkiem, wszystkie jego książki są wydawane. Leopold Tyrmand. Po raz kolejny mówię o Leopoldzie Tyrmandzie, dlatego że to jest rok Leopolda Tyrmanda ustanowiony przez Sejm. Tu mamy zapiski dyletanta. Cała seria Leopolda Tyrmanda została wydana już jakiś czas temu, wznowiona. Ona jest wznawiana co jakiś czas. I tutaj mam dla Was jeszcze Louise May Alcott. To są książki tak zwanej kobiecej literatury, chociaż ja sam czytam i bardzo lubię. Małe kobietki to jest część pierwsza, Dobre żony to jest część druga i bodajże część trzecia, która dopiero ma wyjść w przyszłym miesiącu albo za 2 miesiące, Mali mężczyźni? Chyba jakoś tak. W życiu nie widziałem tak wydanych książek Louise May Alcott. Naprawdę fajne, fajne wydanie. Ja uwielbiam takie wydania. Nie kupuję raczej tych takich pocket books, książek takich kieszonkowych, które się szybko rozlatują. No i mam tutaj dla Was na koniec takiego klasyka nad klasyki, czyli Karol Darwin, również wydawnictwo MG, o powstaniu gatunków. No trochę trudna książka, no bo to już jest bardziej zapis naukowy, ale jeśli ktoś się takimi rzeczami zajmuje, to myślę, że to jest bardzo dobra lektura. Chociaż chciałbym Wam jeszcze powiedzieć o paru książkach. Klasyki są wznawiane też w takiej wersji. Na pierwszy rzut oka jest świetna i każdy chciałby mieć ją na swoich półkach. Na pierwszy rzut oka, dlatego że to jest kolekcja Hachette. I powiem Wam szczerze, że no tak, jeśli okładka wydaje się super, tak jak wydawano w XIX wieku czy początkiem XX wieku książki, tak środek już nie jest imponujący, chociażby dlatego, że te rysunki są beznadziejne. One są przedrukowywane na jakiejś dziwnej drukarce, bardzo słabej, tak samo zresztą jak sam tekst. On nie jest na nowo wdrukowywany w papier, on jest przedrukowywany ze starych książek. To jest zupełnie inna technologia, bardzo tania i kiepska. I te książki, chociaż wydaje się, że one są klejone, tu jest taka, przepraszam, szyte, wydaje się, że są szyte, taka wklejka jest jakby aksamitna, materiałowa i tam powinny być wszyte co 10, co 20 stron, taki plik powinien być wszywany.
I jak popatrzycie sobie tutaj w to miejsce, to wydaje się, że one naprawdę są szyte, ale Hachette poszło w taki sobie czary mary i tam, gdzie powinno się być wszyte, gdzie się wydaje, że ona jest szyta, to oni wstawili ilustrację, ciemną ilustrację, taką ilustrację na przykład, i kiedy się ją zamknie, to robią się takie smugi, które pokazują, upewniają człowieka, że to jest książka szyta. Bzdura, to jest książka klejona, która się bardzo szybko rozpada, jak wszystkie książki od Hachette. Ja osobiście nie polecam, choć wygląda to imponująco na pierwszy rzut oka. Ja zaniechałem kupowania książek od Hachette, uważam, że to jest oszustwo. Lepiej poczekać sobie na kolekcję wydawnictwa. Wydawnictwa bardziej dbają o takie estetyczne sprawy wydawania swoich książek niż taka firma jak Hachette czy im podobne. Jak mówiłem, tych klasyków jest bardzo dużo, od dziecięcych po książki naukowe, przez literaturę taką popularną i no nie mamy tyle czasu, żeby o wszystkim opowiedzieć. Oczywiście piszcie do mnie, jeśli chcecie zadać jakieś pytanie, autor@ivovuco.com. Możecie pisać, zadawać pytania, ja Wam powiem co, gdzie, za ile, jak kupić. A w przyszłym odcinku będziemy rozmawiać sobie o tym, jak napisać samemu książkę. Także zapraszam do następnego odcinka, a teraz się już z Państwem żegnam. Ivo Vuco, pozdrawiam.